Właśnie wchodzę do groty Han, wpisanej do dziedzictwa kultury UNESCO. Jest bardzo liczna grupa. Oczywiście ja grupę puściłem sobie przodem, a sam idę takie poboczne korytarze eksplorować. No i widzę, że tutaj jest wyjście tam, znaczy nie wyjście, ale, ale jest woda. Nie wiem, jak to mi się uda nagrać ten film, ponieważ z tego, co tutaj się dowiedziałem, to tutaj niewskazane jest robienie zdjęć z lampą błyskową. Czy się przyczepią do latarki, tego, tego nie wiem. W każdym bądź razie bym nie mogę włączyć maksymalnego świecenia, bo zaraz zwrócę na siebie uwagę. No, a chciałbym coś nagrać i pofotografować. I też nie filmuję na tym, na szerokim kącie, ponieważ szeroki kąt u mnie troszeczkę jest troszeczkę słabszy. Grupa już tam stanęła, a ja sobie tutaj pomyszkuję. Tak mi się wydaje, że ja tutaj idę w przeciwnym kierunku, że tędy będzie powrót z tej jaskini. Także korzystając z okazji sobie zrobię zdjęcie. No, już sobie poszli. No to tu mogę teraz pokazywać na szerokim kącie, jak to wygląda. No już idę dalej. Tu jest korytarzyk. O, i tutaj już jest błotko. A, to tylko jest taki, tylko się podchodzi tutaj, żeby zobaczyć. Piękne te, piękne nacieki. No i już, i już idę dalej.
Tutaj wpuścili grupę chyba ze sto osób. Także ci, co idą tam na samym końcu, to i tak przewodnika nie słyszą. Za to nic nie widzą, widzą tylko plecy ludzi, którzy idą przed nimi. No ale to taki instynkt stadny, żeby się nie odłączać od grupy. No i tutaj jest krata i szalunek taki typowo kopalniany. A jak, a jak ja się zgubię, no to <laughs> kolejka do kasy to tam była kilometrowa. Znaczy już się zaczęła ustawiać, bo ja jestem tutaj o godzinie dziesiątej rano, to jest w ogóle w dniu dzisiejszym pierwsze wejście do jaskini. No i mogę sobie zwlekać ile chcę, a i tak grupę ludzi dogonię. Już tam stoją na, na górze przede mną. I to nie są jedyni, bo takich grup jest kilka. Tutaj są formy naciekowe. O, przezumuję to. Musiałem się wrócić i minąć z nimi, bo to już deptali mi po piętach. Tutaj chyba tylko weszli na chwilę coś zobaczyć i później się zawrócili. Także ja też tutaj zerknę, co tutaj było ciekawego. Już tutaj muszę fotkę zrobić, bo jest fajnie. No i idę dalej. Zobaczmy, co tutaj takiego oni ciekawego oglądali. No ta, ta sala jest warta uwagi.
Piękne się porobiły stalaktyty i stalagmity. A tam jakie firaneczki. Jakie te, jakie delikatne. No i tutaj ten naciek. O. Tutaj jakie maczugi. No, ale tu jest kontynuacja. Coś niesamowitego. To normalnie wygląda tak jak, tak jak sękacze na Podlasiu, bardzo modne, tylko że sękacz się robi chyba z samych żółtek, czy to żółtka wymieszane z mąką. I teraz są dwie opcje. Tutaj góra, ale tam już idzie jakaś grupa, to ja się schowam na dół. Bo później przy nich to będzie tak głupio tutaj wejść. O, tam gdzie nie, nie jest włączone oświetlenie, tam najbezpieczniej, no bo nie chodzi, nie chodzi żandarm przewodnik. Proszę. Jedyne, do czego ludzie się na zdjęciach przy, przydają, no to do pokazania skali. Skali, jakie są niektóre formy naciekowe ogromne. Po prostu, albo jaka jest wysoka w ogóle jaskinia, bo tak na, na zdjęciach, no to, to wszystko się zlewa. I postawiony człowiek, no to można sobie wyobrazić, że ta barierka ma półtora metra wysokości. Natomiast tamte stalagmity przecudowne, one mają, tamten to ma z cztery pięć metrów na pewno. Także biorąc pod uwagę to, że to przyrasta milimetr rocznie, no to ile to po prostu musiało setek lat rosnąć. No i tu jest cisza, spokój.
Nawet tam są jakieś kanały i widzę, że były próby włażenia po tej glinie. To dzieciaki pewnie nie właziły. Jaka maczuga! To tu normalnie jak indiański tom, totem we wiosce. Nie, zdecydowanie ta jaskinia jest najlepsza. Gigant. Tylko moja latarka chyba nie daje rady tutaj. Bo to jest tak olbrzymie. I tutaj się połączył jeden stalaktyt. A to, to tak jak ja stoję, sześć siedem metrów wysokości. Może tutaj było wpisane na tej tablicy, ale dobra, nie chce mi się wracać. Teraz jeszcze muszę zrobić zdjęcie i iść dalej. Tak idąc bez żadnego planu, no to pewnie pomijam połowę tych ciekawych miejsc. Na razie idę tą częścią, która ma zgaszone światło. Czyli grupa turystów nie jest tutaj prowadzona, aczkolwiek wszystka, cała infrastruktura, wszystko jest przygotowane. Ja myślę, że oni to po prostu zapalają. Tutaj też, ja pierniczę, jakie to jest ogromne, jakie wysokie te stalagmity. I tutaj piękna taka gomoła naciekowa. A, i tu się zapaliło światło na, na fotokomóreczkę. Przepięknie to wygląda. No, Już tutaj po zrobieniu całej sesji zdjęciowej, chociaż wszystkiego nie, nie pokazałem, nie obfotografowałem jak należy z każdej perspektywy, kontynuuję wędrówkę. Przecudne. I to jest ten sam ten kamień, ten węglan wapnia, który stworzył w Turcji Pamukkale. Też jest podobne takie w Chinach. No tylko tam osadził się minerał na powierzchni, a tutaj osadza się w jaskini. I tutaj mamy kolejną komorę.
Chyba mi bateria słabnie w tej dużej latarce, także muszę, muszę oszczędzać. A tutaj pod jakim tym, pod jakim kątem się stworzyło? Jak to możliwe? Albo się przechylił, przewaliła. Tak, to, to mi wygląda na to, że ta skała cała się osunęła i on kiedyś był pionowy, a teraz się wziął i przewalił. No tutaj to jest prawdziwy labirynt. No, tylko że tak, pod turystów, jeżeli są robione takie korytarze, no taki długi korytarz, którym teraz idę, on musi gdzieś wyprowadzać. No na takiej zasadzie, że się zapętla, żeby nie wracać tą samą stroną, no tylko brakuje strzałek kierunku marszu zaznaczonego. No ale oni wychodzą z takiego założenia, skoro tutaj przewodnik prowadzi, no to nie potrzeba. Tam u góry jakie są. I teraz można zobaczyć sobie je z bliska. No, chyba za mocno. Idę, idę, aby mi tylko pamięci w telefonie starczyło. Tam jest chyba woda. Nie, nie ma wody. Ale też są tam tunele na dole. Jakieś kolejne rozgałęzienia. A tutaj jest mniej ciekawe, to, to przejdę sobie szybko. Aha. Pokazana jest, pokazane jest miejsce, w którym jesteśmy. Znaczy jesteśmy, jestem.
Idzie się idzie. Kurde, znowu zagadka. Prawo czy lewo? Prawo. O, już słychać jakoś, jakąś grupę. Tam są. Tam jeszcze jest taki kanał do przyciskania się na czworaka. No to to chyba przejdę sobie taką pętlę, wracając do tego samego miejsca. No ale muszę to zrobić, żeby mieć pewność, że nic nie opuściłem. Tak. O, proszę. Także tam jakie, jakie malutkie glutki się tworzą dopiero. No ale te malutkie glutki też mogą mieć kilkadziesiąt lat już, jeżeli chodzi o wiek, ponieważ w międzyrzeckim rejonie umocnionym, jeżeli są stalaktyty, to właśnie takie oglutki. Muszę tam przyzumować, może mi się uda. Takie jak długopisiki, takie małe. No wiadomo, no jest już ile to już będzie? No osiemdziesiąt lat po wojnie, tak? No to Przez osiemdziesiąt lat tylko taki długopisik wyrósł. Zresztą to prędkość tworzenia, yy, tempo tworzenia milimetrocznie to nie jest stałe, no to wiadomo, zależy od warunków. Raz to przebiega szybciej, raz wolniej, no ale to i tak trwa bardzo pomału. No i teraz tu słyszałem grupę i jest i grupa. I tutaj sobie taką bonjour, taką sobie znalazłem jaskinię.
Bonjour, qu'est-ce que vous faites ici?
Bonjour.